Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. Zapytał ich: a wy, za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć, będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Jezus odszedł na bok. Jezus chce być sam z Ojcem. Zobaczcie, jak bardzo jesteśmy podobni do Niego na tej Eucharystii. Jesteśmy w Jego obecności. Tutaj szukamy świętego spokoju. Tutaj szukamy chwili wytchnienia w murach tego kościoła. Chcemy być z Bogiem, ze swoimi myślami, ze swoimi nerwami, z pytaniami, z problemami. Jezus modli się na osobności. Ale co jest ciekawe, poznaje w duszy pytania uczniów. On widzi ich wątpliwości. To pytanie, które jeszcze w nich jest z nad Jeziora Galilejskiego po tej burzy, kim On właściwie jest? I to On zadaje im pytanie, za kogo mnie uważają tłumy? Chociaż w rzeczywistości to jest ukryte pytanie uczniów, ale nie ośmielili się go zadać. Bóg nie boi się pytań człowieka. Jakby nas prowokował, prowokował do modlitwy, żebyśmy zajrzeli w swoje serce. Dzisiaj tak otwarcie zapowiada swoją śmierć. Otwarcie mówi o krzyżu, ale nie tylko o swoim krzyżu. Mówi o twoim krzyżu. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie swój krzyż i co dnia mnie naśladuje. Mój krzyż. Co chwilę jakaś kłótnia w rodzinie, a to o dzieci, a to o pieniądze, a to o lenistwo drugiego, a to z powodu polityki, a to z powodu sąsiadów, z powodu szefa w pracy, o opiekę nad starymi rodzicami. Wszystko nas złości, irytuje. Mój krzyż, a może związek, który dogorywa. Ciągłe oskarżanie, przerzucanie winy, szukanie dziury w całym, a nieraz deptanie człowieka. Mój krzyż, alkohol. Ta chwilowa ucieczka od problemu, żeby się zrelaksować, te, ten upust frustracji, ale po czasie niekontrolowany potrafi wszystko zniszczyć, wszystko odebrać, zresztą na ziemi uczynić piekło drugiemu człowiekowi. Mój krzyż, no ten przeklęty rak i szpital od drzwi do drzwi, od Annasza do Kajfasza.
Mój krzyż, wyrzuty sumienia, bo ciągle sobie nie potrafię wybaczyć, moja depresja, zgorzknienie. I tak by można było wymieniać. A jeszcze niedawno śpiewaliśmy, kto krzyż odgadnie, ten nie upadnie. Krzyż Jezusa wisi w twoim mieszkaniu i jest odpowiedzią na twoje cierpienia. Bo kiedy patrzę na krzyż, nie mogę powiedzieć, że On nie zna, że On nie wie, co ja przeżywam. Dlatego jest mi tak bliski w tym krzyżu, bo wie, co mnie boli i wie, gdzie ja ponoszę klęskę. Krzyż, o którym dzisiaj Chrystus mówi, jest przede wszystkim szansą do spotkania, bo to pod nim płaczę i to przed nim szukam nadziei. Chrystus nam krzyża nie odbierze, ale przede wszystkim pomoże ukrzyżować swoje własne ja, ukrzyżować swoje podłości, a nawet nienawiść. Krzyż pozwoli mi rozbroić ukryte pola minowe. A mało ich jest w rodzinie? Te delikatne struny? Krzyż pozwoli mi rozbroić linię wysokiego napięcia w relacjach z drugim człowiekiem. No bo jak na niego patrzę, to uczy mnie pokory. Ja widzę, do czego zdolny jest Bóg. Uczy pokory. Nie dalej jak wczoraj przy tym ołtarzu zawierali ślub, małżeństwo Weronika i Karol. Wtedy im tłumaczyłem, że to jest dopiero początek, a nie koniec. Że to jest miejsce, gdzie umiera ja, a rodzi się my. Gdzie mają być nawzajem dla siebie plecami w tym krzyżu. Bo miłość czasem dotyka zła. W tej dzisiejszej Ewangelii jest pewien paradoks. Chrystus zachęca nas, abyśmy z Nim tracili życie, żeby je odzyskać. No zaprzeć się siebie, swoich wyobrażeń, pomysłów, żeby ciągle Jego wybierać na nowo. Przyjmując krzyż, nie szarpiąc się z Nim, jednoczysz się z Jezusem. Najbardziej Go wtedy naśladujesz. A tracąc w tym życiu, bardzo w to wierzymy, zyskujemy wieczność. Pewnie, że nie jest to proste, no bo zobacz świat, w którym żyjemy, reklamy, te wszystkie kanały telewizyjne, seriale, na które patrzymy. No one uczą życie, życia bez cierpienia. Tam wszystko tak pięknie się nieraz układa, ci ludzie tacy piękni.
A w wychowaniu młodego pokolenia wyrzucamy ofiarę, rezygnację, wyrzeczenie, umartwienie. Świat proponuje życie lekkie, przyjemne, bez żadnej odpowiedzialności. Pozwalając na wszystko, i wiecie o tym, nie stawiając wymagań, wychowujemy pokolenie egoistów, którzy będą tylko i wyłącznie myśleć o sobie. I jak trudno im będzie zaakceptować starość starych rodziców, ale też chorobę, która może przyjść. Za niespełna tydzień wakacje. W piątek dzieci otrzymają świadectwo szkolne. Zobaczcie, ta Ewangelia jest dzisiaj niczym sprawdzian. Tam jest pytanie, od którego nie uciekniemy. Kim jestem dla ciebie? Piotr odpowiedział, apostołowie, no nie wypada przytaczać innych opinii, nie wypada cytować mądrych papieży, katechizmu. Jak wygląda relacja moja z Chrystusem? To prawda, że w życiu można nie zdać wiele egzaminów, ciągle są poprawki. Można wiele razy podchodzić na kurs egzaminu prawa jazdy, na studia. Ta możliwość poprawek czasem jest nieskończona. Tylko że my w życiu nie potrafimy cofnąć ani jednej minuty. Ten grecki filozof Heraklit, który powiedział, że nie wejdziesz dwa razy do tej samej wody w rzece. Dlatego tak ważna jest ta dzisiejsza moja odpowiedź na pytanie Chrystusa, kim jestem dla Ciebie. Bo przecież wszyscy gdzieś tam czujemy pod skórą, że to jest też decyzja na przyszłość. To jest pytanie o naszą wieczność. Amen.